Są takie postacie w historii, których całe życie wydaje się być jednym wielkim przygotowaniem do ostatecznej, zwycięskiej bitwy. Dziś opowiemy właśnie taką historię o świętym Andrzeju Boboli, jednym z patronów Polski. Zobaczmy, co musiało go ukształtować. Niezwyciężony mocarz Chrystusa. Pomyślmy o tym przez chwilę. Papież Pius XII nie rzucał takich słów na wiatr. To jest określenie, które pasuje do jakiegoś herosa, prawda? No właśnie, od razu pojawia się pytanie. Kim był człowiek, który zasłużył na tak potężny tytuł? I jaką właściwie walkę stoczył?
No dobrze, cofnijmy się do samego początku, bo żeby zrozumieć tego mocarza, musimy zobaczyć, z czym się zmagał na starcie. Co ciekawe, jego droga wcale nie była usłana różami. Wręcz przeciwnie, była pełna wewnętrznych zmagań.
Na papierze wszystko wyglądało idealnie. Szlacheckie korzenie, co w tamtych czasach otwierało wiele drzwi. Dobre wykształcenie w prestiżowej szkole jezuickiej i już od młodych lat angażował się w życie religijne. Wydawałoby się prosta, przewidywalna ścieżka. Ale to była tylko jedna strona medalu.
I tu właśnie zaczyna się prawdziwa historia, bo pod tą pobożną, szlachecką powierzchnią krył się człowiek, którego przełożenia opisywali jako porywczego, niecierpliwego, a nawet upartego. To jest fascynujący paradoks, który kompletnie nie pasuje do naszego wyobrażenia o świętym.
I jakby tego było mało, w 1622 roku spotkała go poważna porażka. Oblał kluczowy egzamin z teologii. W zakonie, który tak bardzo cenił intelekt, to mógł być koniec jego ambicji. A jednak to właśnie ten moment słabości sprawia, że jego późniejsza historia jest jeszcze bardziej niesamowita, bo on się nie poddał.
Ówcześni próbowali jakoś opisać jego charakter. Używali terminu temperamentu sangwiniczno-cholerycznego, czyli taka mieszanka ambicji i, no cóż, wybuchowości. I to jest chyba klucz do wszystkiego. Całe jego życie było świadomą, nieustanną walką z samym sobą. On z niesamowitą determinacją pracował nad swoją naturą, próbując przekuć wady w siłę.
I mimo tych wszystkich wewnętrznych zmagań przeszedł przez całą niezwykle wymagającą formację jezuicką, od nowicjatu w Wilnie, przez lata studiów aż po święcenia. A potem, w 1630 roku, nadszedł ten kulminacyjny moment – śluby wieczyste. A wśród nich ten wyjątkowy, czwarty ślub specjalnego posłuszeństwa papieżowi w sprawach misji. To zobowiązanie zdefiniowało całą resztę jego życia.
No i właśnie ten czwarty ślub zaprowadził go w samo serce konfliktu. Przejdźmy teraz do centralnego etapu jego życia, pracy misyjnej na niespokojnych, wrzących pograniczach Rzeczypospolitej. To tutaj jego historia nabiera prawdziwego dramatyzmu.
Spójrzmy tylko na tę oś czasu. To nie jest życiorys kogoś, kto siedział w jednym miejscu. Był rektorem, przełożonym, dyrektorem, ale jego prawdziwym powołaniem okazało się Polesie. Jako wędrowny misjonarz docierał tam, gdzie nikt inny nie chciał iść, do najdalszych zapomnianych wiosek.
Jego działalność budziła skrajne emocje. I te dwa przydomki oddają to doskonale. Dla jednych był apostołem Polesia, niosącym wiarę i nadzieję, ale dla przeciwników, dla nich był duszochwatem. To mocne słowo. Łowca dusz. Jego skuteczność w nawracaniu budziła po prostu strach i nienawiść.
I tak dochodzimy do momentu, w którym te dwie skrajne opinie zderzają się w ogniu historii. Zbliżamy się do finałowego, najbardziej dramatycznego rozdziału jego życia, który był bezpośrednio związany z politycznym i religijnym chaosem tamtych czasów.
Żeby zrozumieć jego śmierć, trzeba wiedzieć, w jakich czasach żył. XVII-wieczna Rzeczpospolita to był prawdziwy kocioł, napięcia religijne po Unii Brzeskiej, do tego krwawe powstania kozackie. W takich warunkach Bobola, jako skuteczny katolicki misjonarz, stał się żywym symbolem i niestety idealnym celem ataku.
16 maja 1657. To jest ta data. Tego dnia w małej miejscowości Janów Poleski historia życia Andrzeja Boboli miała dobiec swojego tragicznego końca.
Został pojmany przez kozaków, stanął przed ostatecznym wyborem: wyrzec się wiary albo umrzeć. Mimo niewyobrażalnych tortur odmówił. I w tej jednej ostatecznej próbie cała jego życiowa walka z własnymi słabościami, cała determinacja i upór, wszystko to znalazło swoje ostateczne potwierdzenie.
Ale jego historia wcale nie kończy się na śmierci. Można powiedzieć, że tak naprawdę dopiero wtedy się zaczyna. Zobaczmy, jak męczeństwo ugruntowało jego dziedzictwo i sprawiło, że stał się symbolem.
To był proces, który trwał wieki. Najpierw jego męczeńska śmierć, która stała się jego najmocniejszym kazaniem. Potem, setki lat później, w 1957 roku, oficjalne uznanie, kiedy papież Pius XII użył tych pamiętnych słów „niezwyciężony mocarz”. Aż w końcu w 2002 roku ogłoszenie go patronem Polski. Jego historia okazała się silniejsza niż jego prześladowcy.
I kiedy spojrzymy na to wszystko z dystansu, widzimy, że to jedno zdanie, ono tłumaczy wszystko. Każdy etap jego życia. Ta walka z porywczym charakterem, porażki na studiach, niestrudzona praca, wszystko to było jak trening, przygotowanie do tej jednej, ostatecznej, zwycięskiej walki.
Więc na koniec zostajemy z tym pytaniem. Patron na trudne czasy. Tytuł, który został wykuty w ogniu XVII-wiecznych konfliktów. Co on oznacza dzisiaj, dla nas? Historia o wytrwałości, o walce ze słabościami i wierności swoim przekonaniom. Być może odpowiedź na to pytanie jest właśnie najważniejszym dziedzictwem Andrzeja Boboli.